Witam widzów bardzo serdecznie. Jak widzicie, trochę inna sceneria, więc dlatego nie było filmu przez 2 dni, ale dzisiaj wjeżdżamy na grubo, bo mam tak, mam paczkę ze 100 tysięcy, wow. Jakieś tam 8-3 plus też się znajdą. FUT Champions mam, słuchajcie, dosyć niezły bilans, bo udało się wykręcić 10 do 6. Miałem 9-2, ale no się popsuło <laughs> trochę. No i zrobimy tak, jeden mecz pykniemy, jak będzie 11 winów, to zagram dwa kolejne, po prostu żeby próbować bić te 14, a jak się nie uda bić, to po prostu otwieramy od razu. I może foderu na ikonę się nazbiera, także łapę w górę zostawcie oczywiście, jeżeli film się spodoba, szybko jeszcze spojrzę na drugi monitor, czy to na kamerce nie najgorzej wygląda, no nie jest tragicznie. A za skład Battlesy mamy Golda 1, no i tak, to z Bundesligi albo z Eredivisie jako pik, jakiś z Bundesligi, nie wiem, co by mi się tu przydało, no może Coman, ale Coman chyba nie jest w tocach Bundesligi, tylko był w tych, w tocach społeczności, no aż sobie nazwę musiałem sprawdzić, ale jedziemy z Pickensem, no. Także Clarka Harrisa bierzemy, jako foder będzie. Ale 11 paczek już gotowych. Są 8-3+, pokazywałem je za stówę, ale tą chyba na koniec. Są jakieś 8-1+, 80+, 8-3+, jakieś wymienne za skład Battlesy przed chwilą wpadły, więc no oby dużo foderu, ewentualnie jakiś ładny, piękny totsik Vinicius Junior na przykład. O, tego bym przygarnął, chętnie bym do składu wrzucił. Możecie dać znać w sumie, czy wy już skończyliście to FUT Champions, gdzie są totsy La Ligi, czy jeszcze może nie, czy już trafiliście jakiegoś fajnego totsa, czy może ktoś was strollował, a ja nie trafiam ekranu w kolejnej paczce. Ale dzisiaj na pewno wpadną tocy, no nie widzi mi się to, żebym 11 winów nie zrobił, więc przynajmniej dwa tocy za piki z La Ligi będą, może jakimś cudem 14 się dobije i będzie ich więcej, a tu proszę bardzo, walkoucik Mendy 8-6, ogólnie to jak najwięcej bym chciał tych 8 szóstek, 8 piątek i tak dalej, i tak dalej, bo nie mam praktycznie, a no chciałem ikonę zrobić na jutro, więc mam nadzieję, że się uda. Ewentualnie, no wiadomo, że coś mogę dokupić, też mam w inwestycji mojej z 50 tysięcy, z tym, że no nie chcę jeszcze tego sprzedawać, tam jeden gościu z 500 urósł do chyba 1100, drugi dalej koło 700 stoi, też brałem po 500, no ale no jeszcze sobie poczekam, może jakieś SBC wyjdzie, jakieś łamigłówkowe, gdzie właśnie takie karty tego typu będą potrzebne i sobie je sprzedam drogo i będzie fajnie. Może jakiś o, chyba będzie, co? N'Golo, N'Golo, Kante, jak ja dawno w ogóle Kante nie trafiłem w tej Fifie, jak ja nie pamiętam, kiedy ja ostatnio Kante bym trafił, no ale dobrze, pójdzie do przepałki, Luis Alberto niestety niewymienny, no i paki wymienne, jakby z wymiennych poleciało coś fajnego, to wiadomo, człowiek byłby bardziej zadowolony z Winicjusza wymiennego niż z niewymiennego, ale no za marzenia to nie karają. Ostatnia wymienna i paczka za 100... Aha, no poważnie, <laughs> Libertadores, takiej paczki to żadnego, a nie, bo nie, żadnego rzadkiego nawet nie dało, poważnie, no to już jestem dosyć nieźle zaskoczony, ale dobra, to Quixel, reszta do klubu, bo się przyda. I te dwie paczki, co tutaj, o, proszę bardzo, Premier League i Ligę, zostawię po prostu Premier League na Totsy Ultimate, a pakę z Ligę na Totsy z Ligę oczywiście, bo jakże inaczej. A teraz paka za stówę, Vinicius Junior i wszyscy zadowoleni, no oczywiście, że nawet nie ma Totsa, czego ja bym się spodziewał, ale Ruben Dias, no jakby jeszcze z jakimś 8-6, 8-5 w O, no i dobra, no to taka paka się podoba. 8, 8, 8, 7 razy 2, no dwa duplikaty, to trzeba będzie jakoś pomielić, można wywalić, no i chyba z meczykiem możemy pojechać. Ogólnie to wydaje mi się, że na tą ikonę, żeby jutro otworzyć, to wystarczy. Jeszcze tylko szybciutkie małe rozeznanie, tego można, tego można, tych wszystkich można wywalić, no... Jakbym trochę doinwestował kaską, to powinno być. Ale czas na meczosa, no i tak, parę osób pyta o taktykę, co drugi odcinek widzę jakiś komentarz, pokazywałem parę razy, ale proszę bardzo, tak się prezentuje skład. Schlotterbecka tu dałem, to wiecie, ale tutaj gdzieś jeszcze zrobiłem chyba małą zmianę. Ta, małą zmianę, jedyną zmianą jeszcze, którą zrobiłem po ostatnim, to jest ten menedżer ze Szwajcarii, żeby Burki miał full... A właśnie, bo Burkiego kupiłem za Ramsdale'a, żeby lepiej to wyglądało wszystko. 31,5 koła za niego zapłaciłem. Ciekawe, czy już na nim zarobiłem, bo jak kupowałem, to najtańszy był za 36 tysięcy, a mi akurat taki wyskoczył, no chyba zarobiłem nawet, no i tak powinno być. Ale jeszcze dla fanów taktyki, to proszę bardzo, na szybko pokażę. 4-2-2-2 gram, pressing po utracie piłki, tutaj w ten sposób, tutaj w ten sposób, tutaj w ten sposób i wytyczne już pokazuję. Jakby ktoś chciał, to niech sobie po prostu pauzuje, bo nie chcę, żeby to, wiecie, trwało 2 godziny pokazywanie wytycznych, ale tutaj tak, tutaj tak, proszę bardzo, Mitoma z tej strony tak, Saka tak samo, no i na Padziora, na Kane'ie mam tak, bo on jest, wiecie, taki większy, potężniejszy, a Musiala jest taki mniejszy, zwinniejszy, szybszy w dodatku i w sumie on gra na napastniku z konieczności, bo tak to bym go wrzucił za Mitomę na SPO drugiego, a na napastnika dał kogoś innego jakby miał, ale no, gram tym, co mam i jakoś to wychodzi, nie? W ogóle to jak jeszcze tego Laporte bym wymienił na jakiegoś obrońcę, to cały skład TOTS się praktycznie kończy, bo 10 toców już mamy i to takich nie najgorszych, nie? No taki Musiala, taki Saka, nawet ten Guimares czy Casemiro są solidne karty, Davis też. Więc tego Laporte no na pewno się któregoś dnia symbolicznie wymieni i trzeba będzie się zastanowić co dalej, ale meczyk jedziemy, nie wiem czemu skład przeciwnika chyba niechcący pominąłem. No nie mogę, no cały czas go kryłem i w ostatniej sekundzie się odsunąłem, no i 1-0 w plecy, ale no Kane'em to kick-offa raczej nie zrobię. Dobra, Musiala, pokaż klasę, to jest naprawdę, ten Musiala to jest niesamowity zawodnik, no straciłem ze swojej winy, ale piła dalej w grze, no jakbyś się tu wystawił tym Jamalem, no jest, to proszę bardzo, Jamal Musiala, 1 do 1. Szybciutko odrobił, naprawdę, no niesamowita jest ta karta, nie dziwię się czemu aż tyle kosztuje. Ale piła od Saki do Musiali, no i to chyba musi być, co? No nie ma Jest taka możliwość? No to podanie to dobre było, tylko Musiala nie zdążył, ale odebrał, no i okazja będzie. Chciałem coś z dystansu może uderzył, tylko nie mogę znaleźć odpowiedniego do tego zawodnika, ani miejsca, ale walczyłem z karnego, zupełnie niechcący. Ogólnie to chciałem, wiecie, tak z dystansu coś lutnąć, ale no nie było miejsca, podszedłem kawałek bliżej, no i widocznie się opłacało, bo jest karny. Lewe okno, proszę bardzo. No i cyk, no i dwa.
Oj, wylałem się obrońcą. No i 2-2. No nienawidzę tego tak grania tymi obrońcami na 10. metrze, gdzie mi chłop wchodzi i czasem to nawet nie wiem, co mam zrobić, się odsuwam kawałek i właśnie z tego jest gol. No trzeba nad tym popracować, ale za to Musiala właśnie wypracował. No panie sędzio, no to jest czerwo jak nic. Dałeś mu czerwo czy nie dał? No, żółta kartka, oczywiście, że tak. Ale co my tu może... A wiem, co możemy zrobić, bo możemy Trippierem, patrzcie to. Walisz proste podbicie, tylko musisz sobie... O tak, i dajesz, no mniej więcej tak, bo on się tym bramkarzem przesunął. No i co robisz? Walisz ponad 3 kreski i wchodzi gol. Uwaga! No i co? Nie mam pytań, nie mam pytań. Trippier 3-2, no i tak trzeba żyć. A Musiala znowu wypracował sobie okazję, bo gościu stracił piłę po kick-offie. No i 4, szybko, w ogóle dużo bramek strasznie, to jest jakiś hokej. Oj, tam będzie czerwo, niechcący, ja przepraszam, ja nie chciałem. Ja nie chciał, EPCU Polska. ECPU? ECPU, no. <laughs> Ale czerwona kartka, no wjechałem mu bez piłki, niechcący, nie chciałem tego klikać, naprawdę, no. A, Musiala tu się urywa, szybciutko bam, podajemy do niego, tutaj do Keinosa. Nieudane, ale Saka to ma, jest 5. Nawet z czerwoną można brameczkę zadawać, no trochę szczęścia, ale wiecie, no gra bez fartu jest nic nie warta, nie? To też to jest FUT Champions, więc musi się czasem dla widza przyfarcić. Oj, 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 no to się porobiło. 5-3, pierwsza połowa jeszcze się nie skończyła. Chciałem jakiegoś kick-offika Musialą, ale jak przez to stracę, to będę bardzo niepocieszony, no. O, dobra, Trippier plecami odebrał, git, zdąży jeszcze chyba. Chyba nie zdążę, no pięć, jakie 5? 5-3 po pierwszej połowie, dzieje się dużo, 6 żółtych kartek i jedna czerwona, no, over 5,5 kartki jak w masło. Ale Kane tam na trzech gwiazdkach sztuczkach, ale trzech gwiazdkach sztuczkach, trzech gwiazdach sztuczek, ja się nie potrafię wysłowić, ale zakręcić zakręcił, Musiala wykończył i jest 6, no dziwny mecz. W ogóle tego Kane'a to ja będę musiał zmienić, bo strasznie mnie denerwuje to, że on ma tylko 3 gwiazdki tych sztuczek, bo chciałem jakiegoś, wiecie, elastiko zakręcić. Musialą mogę, no Saką to średnio, ale no Davisem też na przykład mogę sobie zakręcić, mi to mam też średnio, ale no te 4 gwiazdki to przynajmniej wyglądają te jakoś sztuczki, a nie, że robię sobie heel to heala przykładowo i mi jakoś piłka ucieka, bo chcę Rainbowa zrobić, ten Rainbow leci taki krzywy, że masakracja, ale może jakąś akcję szybciutką dla widza jeszcze skleimy podczas mojego wywodu, no ale nie skleimy jednak. Dobra, wylałem się obroną, standardowo, no i 6-4.
To wchodzi. Dobra, skoro to wchodzi, to myślę, że trzeba po prostu zrobić tak, że tylko Keinosa wywalić jako jednego napastnika, wrzucić tu jakiegoś Park Jisunga. No i gramy na jednego napastnika po prostu, z czerwoną 13 minut trzeba wytrzymać. Dobra, mamy rzut wolny, więc może pokażę kolejną próbę wbicia z wolnego ładnej bramki. Wcześniej się udało, więc proszę bardzo, bierzemy prawonożnego i próbujemy, ale może... Czekaj, bo on mi się tu bramkarzem przesunął. Zmieńmy tak i ustawmy jeszcze tak. I próbujemy dokręcić z tej strony, proszę bardzo, tak o, na... No znowu się przesunął, ale już trudno, dajmy tak, kresek ze 3,5, no może będzie git. Oczywiście na zielonym, no na zielonym nie kliku, ale blisko było. Lubię w ogóle strasznie rzuty wolne kopać, bardzo przyjemne są. O, Musiala, udało mu się przedrzeć i czy dobije rywala, czy może zagra? No proste, że zagra na pustą do Mitomy 7-5, no tu już się nic złego nie wydarzy. W ogóle 7-5, co to jest za wynik? Co, jeszcze wbije? No, jeszcze wbił na 7-6, ale w ogóle co to ty Haalanda gościu ma na ławce? Bo on go z ławki wpuścił, on go nie miał wcześniej. No to dosyć ciekawe, ale 7-6 wygrywamy. I co, ja lecę zagrać dwa mecze, jeżeli wygram, no to po prostu wiecie, zagramy do 14 winów ostatni razem, a jak nie, no to nie. No nie wbiłem, przegrałem, także... No także co, no trudno, no to idziemy oddać i otwieramy. No i proszę bardzo, meczyki oddane, także nagrody wjeżdżają. No kurde, jakiś Mariusz Winicjusz Junior, albo jakiś, no ktokolwiek fajny, nie? Nawet z lewego bym się w sumie ucieszył. No na początek Parejo z pika 8-4+, drugi Pickens. Okej, dobra, no to fajny folder na przepałkę, no ale teraz deserek, tak? To Cyla Liga jakby winiarza dało, naprawdę, no Winicjuszka takiego. Ter Stegen też nie jest tragiczny, no. Raczej go przepalę, ale zobaczymy jak w drugim Serio? Dobra, no to ja go przepalę od razu. O jedną składową ikonę przepalę, nie? To tam będzie już zrobione akurat pod następny odcinek. No i ogólnie to jest mały problem, bo nie mam kart, więc będę musiał kupić. Nie mam żadnych 8 czwórek, 8 trójek, 8 piątek, same 8-6 w górę, więc na pewno coś trzeba będzie dokupić, ale no otwieramy nagrody za FUT Champions. Najpierw ta paka za ikonę, są ekrany, także będzie przepalony jakiś 8... O! 8-7 Verratti. Nie no, 8 siódemki to mam parę sztuk, więc <laughs> może aktualnie go na listę wyślę. Paczka za 125. Miała być na koniec, ale niechcący otworzyłem teraz. No... Muniain? No to... No nie jest to najbardziej satysfakcjonujący traf, jaki kiedykolwiek trafiłem, ale No, trzeba wziąć, tak? Trzeba wziąć i trzeba po prostu jechać dalej. Paczka za 50, no może tu jakiś totsik? No, również nie. Ale może Wanda? Również nie. Gakpo 8-3, no dobra, on się przynajmniej do przepalenia przyda, no ale... Łobaben, ile duplikatów. Dobra, zrobię miejsca te duplikaty, ale mam pełną listę, więc niedługo trzeba będzie się pobawić i to opróżnić. No i widzowie, co ja mogę jeszcze powiedzieć? No jeszcze na pewno podgląd, bo może spod... Oj, paczka za 10 końców będzie, dobra, z podglądu raz mi to wypadł, Odegaard z Premier League, więc podgląd może oddać, no paka za dychę nie oddała. Ale podglądzik z La Ligi, proszę bardzo, będzie. I co? Znaczy podglądzik z La Ligi, po prostu podgląd, to co z La Ligi nie ma, ale może... O, dobra, kupię ten podgląd, z 8-4 to na pewno kupię. Bo to prawie się zwraca, nie? Ta 8-4 ile teraz? 4,5, 5 tysięcy? Ty, nie no, 4 tysiące. To te dwie karty gdzieś z 6 czy z 1500 końców może łącznie by zeszły. No dobra, prawie się zwrócił, tak? Prawie się zwrócił, więc kupiłem przynajmniej 8-4 mam dodatkową do ikony, ale możemy za to zrobić jeszcze jeden podgląd, który no, nie odda, tak jak oddał przed chwilą. I chyba to jest idealny moment, żeby zakończyć odcinek, także łapa w górę, jak wam się podobało oczywiście i pozdrawiam was cieplutko i jutro się widzimy jak coś, teraz na pewno, bo będzie ikona do otwarcia. Pozdrawiam.
No tata, znów nie działa te wideo.
Znowu się zepsuło?
No!
Pokaż!
No tu!
Kurwa, w mordę jebane znowu. Co się stało?
No nic nie działa.
Jeszcze nowe wideo na gwarancji. Znowu nie chodzi? Kurwa! Może płyty nie ma? No jest płyta, kurwa, jest włożona płyta, w mordę jebane. Wszystko się zacina, kurwa. Wszystko się zacina, kurwa. Ja to naprawię, mordę jebane. Kurwa. Ja to naprawię, kurwa. Naprawię to, kurwa. Ja pierdolę.